Cześć siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Assassin's Creed 2. Jedynka niestety. Straciłem zapisy z jedynki, jedynki już nie będzie, bo po pierwsze właśnie te zapisy, a po drugie jedynka to jest w kółko to samo, także to, co widzieliście w tych odcinkach, to było w kółko to samo. Dwójka już jest bardziej rozbudowana, bardzo ciekawa, już się nie mogłem doczekać, aż zagram, więc zaczynamy dwójkę, Assassin's Creed 2, oprócz tego będzie jeszcze Tomb Raider, ale to już nie temat na to. Czekajcie, ściszę sobie słuchawki. Nie wiem, ile odcinek będzie trwał, myślę, że 30 minut. <coughs> Tu już grałem troszeczkę, jak widzicie. Zrobimy sobie nową, to usuniemy. Nowa sesja, stwórz nową grę. Desmond, nie Desmond Junior. Okej. I zaczynamy naszą przygodę.
My name is Desmond Miles, and I'm a prisoner of war. A war I never knew existed, waged by two groups I never thought were real. Templars and Assassins. The Animus showed me the truth. The things I've seen, the things I've been. 1,000 years of history flowing through my veins, brought to life by this machine. They're using it, using me to search for something. Call it the Apple. It's an artifact, one of many so-called pieces of Eden. Templars collect them. It's how they stay in power. And if the Templars get their hands on another one, everything will change. They want to make us all their slaves. When they first brought me here, I was afraid of what would happen if I tried to fight back. Now? Now I'm afraid of what will happen if I don't. But I can't do it alone. And maybe I don't have to. I met someone. Her name is Lucy. I think she's on my side. She's gone now. She was taken away by that bastard Warren Vidic and his Templar masters. I don't know what will happen to her, or what'll happen to me. All I know is I need to get out of here. And I need to do it soon. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Okej, teraz zaczynamy grę, to był filmik taki wprowadzeniowy. Szkoda, że po angielsku, ale myślę, że większość zrozumiała.
We have to go.
Teraz już będą napisy.
Lucy, where have you been? Why did they...
Now.
Okej. Dalej nie możemy sprintować i to jest smutne.
Get in.
What's with the blood? Are you okay?
Look, we have maybe 10 minutes, maybe, before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then.
Wait, we're leaving?
Desmond, I promise I'll answer all of your questions later. But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus.
Zamknij się i proszę właź do Animusa. No to jest właśnie kultura, słuchajcie. Tak się powinno zwracać, no bo proszę powiedziała. <laughs> Okej. Wchodzimy do Animusa.
Spingi, spingi. Di nuovo. Sì, sì, brava. It is a boy.
Oh, my love. Mi dispiace, I was at the bank when they told me. Did I miss it? Am I too late? Give him here.
Giovanni.
Shh, my love. It will be all right. Tu sei un auditore. Sei un combattente. Perciò, combatti.
Spacja. To jest o czym mówiłem. Naciśnij i jest obrazek. Ja mam wiedzieć, co to jest. Chyba lewy, tak? Lewy. Lewy, nie, nie lewy. Shift. Tak, shift. Teraz lewy. E. O, okej.
Listen to him. A fine set of lungs.
And what shall we call him, my love?
Ezio. Ezio Auditore da Firenze.
Zawsze się śmiałem, że to nie jest Ezio, tylko Ezio. Ezio. Okej, koniec gry.
Get up. Let's go.
<laughs>
Yeah, well, I'm gonna need a second.
There isn't time, Desmond. We have to leave.
Okej, mamy sprint, jest! Wreszcie w Abstergo mamy sprint.
Oh, really getting out of here, huh? Abstergo's got some fucked up interior decorators.
Stay close.
Hey! You're not supposed to be up here! Open this door! I'm calling it in. We have a breach in the research wing. I repeat, there's been a breach in the research wing.
Se zgłaszajcie.
Nice walls. Fancy. Why, there they are! Don't let them get away!
Tak, ona też jest asasynem, jak widzieliśmy przed chwilą. Ma skasowany serdeczny palec, bo pierwsze ostrza wymagały tego.
Holy shit!
I on też nie ma tego palca. Z tego co pamiętam. Albo ma?
Look at
Desmond, co ja mówię? Altair go nie miał, on ma. Ale asasyni nie mają tego palca jednego.
What about the cameras?
Po tym ją poznał, że jest asasynem.
I rigged them to loop old footage. How do you think I managed to hide all your nighttime snooping from Abstergo?
You're good.
So I've been told. But they're on to us now. We need to hurry.
Okej. Tak jak nie wiem, czy zrozumieliście, a chyba tak, uciekamy stąd, no biegnij.
Careful.
Nie da się biec. Uciekamy z Abstergo, bo ten gościu, co nami rządził, jest
We need to get to that elevator on the other side of the room. Follow my lead, but keep an eye out for security. I'd rather avoid a fight.
templariuszem, a my jesteśmy asasynami, czyli walczymy ze sobą. No i to chyba tyle z wyjaśnień, bo
Is that an Animus?
dlatego, że nie skończyliśmy pierwszej części, to chciałem wam wytłumaczyć to.
Stay close.
What the?
No okej.
How many of them are there?
Musimy uważać teraz na ochroniarzy, bo będzie słabo, jak nas
Hold on.
Is it Animuses or Animi?
zauważą.
What do you think, Lucy? Lucy? What do they need with all of them?
Desmond.
Tam widzieliśmy jednego gościa przed chwilą, ale nie widział nas, bo stał tyłem. Okej, udało nam się bez spostrzeżenia, niepostrzeżenie uciec.
I thought this card would work. It must be on a separate system, and I don't have the code.
Wait.
Tak, wzrok orła.
Shit. Come on.
How did you do that?
I don't know.
Wiesz, gościu, włączyłeś sobie wzrok orła na przycisku E <laughs> i zobaczyłeś.
Let's go. It's always something.
What was that in the Animus? Subject 16? Ezio, Audi, Audi something?
I think we've been wrong all along. That's why we need to get out of here. Vidic and the Templars, they're only part of the problem.
What do you mean?
I'll explain when we get there.
Get where?
Okej, tu będziemy walczyć. Bo już ich tu jest troszkę. Na szczęście tutaj wszystko działa płynnie, jeżeli chodzi o walkę i FPS i w ogóle, więc łatwiej się walczy, robi uniki itp. Chociaż grafika jest dużo lepsza, także widać, jak jedynka była lekko zwalona, jeżeli chodzi o te sprawy. Daj mi spokój. Okej. Da się ich przeszukać? Nie da się. <laughs> Odklepaliśmy gości.
Get in.
You're joking.
Ta, chyba cię.
It's for your own protection.
Oh, man.
<laughs>
We're almost there.
Ale jeździ. Okej, już widzimy, że jechał, cieszymy się.
Thanks for that. It was great. Being shoved in the trunk, bouncing around. Loved it.
This way.
So, gonna tell me what's going on now?
There was a reason for the escape, Desmond.
Figures.
We need your help.
For what? Another treasure hunt through time?
Jak świeci.
Abstergo's gonna replace their Apple of Eden. The map your ancestor found guarantees it.
Jest nietykalne.
The other assassins, they'll do what they can, where they can, but
What? What is it?
we're losing this war, Desmond. The Templars are too powerful, and every day, more of us die.
I still don't see how I fit into things.
We're going to train you. Turn you into one of us.
What? No. No, you've seen me in action. I'm no good at this, and even if I was, it would take months. Years even.
No, not with the Animus. Not with the bleeding effect.
But I'm just one guy.
Sometimes, that's all you need.
So that's why you found him. My ancestor. What was his name? Ezio?
If you can follow in his footsteps, you'll learn everything he did, just like he did. Years of training absorbed in a matter of days.
You broke me out of Abstergo and brought me here just to make me an assassin?
Tak.
Look, there's more to it than that, but it'll have to wait. Trust me, okay?
Sam jeszcze nie wiem, o co chodzi, bo
All right, I'm in.
nie wiem, nie doszedłem do tego momentu.
Tell me what you need.
Really? You're sure?
I thought you'd be happy about this.
Sorry, I'm just a little surprised. I spent the whole ride over here figuring out how I was going to convince you to do this.
Save it. After what those Templar bastards put me through, I'm ready, willing, and able.
Thank you.
O, się zakochali. To widać, słuchajcie, to widać. Ale okej. Mniejsza. Wow! Tak, to jest Animus 2.0.
Lucy! You made it! God, it's been so long. 7 years, <laughs> can you believe it?
Indeed. Welcome back. Ah, so this must be the infamous Subject 17. Desmond Miles, was it?
Who are you?
I'm sorry, where are my manners? I'm Sean Hastings. This is Rebecca Crane.
Nice to meet you, Desmond.
Right, well, it's been lovely chatting, but if you don't mind, Desmond, it's best we get straight to work. Time is precious. Doubly so these days.
We've got everything set up and ready, Lucy. Just say the word and we'll get going.
Here, I brought you something. A parting gift from Abstergo.
Whoa! The memory core! This is amazing. With their data, things are gonna go a lot faster. I'll get to work on merging the code.
Oki. <coughs> Teraz tak, chyba musimy z nim pogadać, zanim tam wejdziemy do Animusa.
Hey, Desmond, what's up?
Just wondering what your role is in all this.
I take care of Baby. It's my job to keep her up and running.
Baby? You mean the Animus?
Actually, I prefer Animus 2.0, since Baby's twice as awesome as anything you'll find at Abstergo. The Templars might have deeper pockets than us, but they've got no ambition, no passion, no competitive edge. That's why, even with all their resources, anything they can do, I can do better. Faster, too. Anyway, take a seat when you're ready, and we can get started. I just need to make a few more adjustments.
Zawsze mówią w każdej grze, kiedy gdzie jest gdzieś jakaś maszyna, że muszą wprowadzić kilka poprawek i do dzisiaj nie wiadomo, co to znaczy. Także to jest tak jak z amerykańskimi naukowcami, nie wiadomo kto to, to tutaj nie wiadomo, co to są te poprawki. Okej, pogadamy z nim.
What's all this stuff for?
This stuff, Desmond. Oh, this stuff is nothing special, really, this stuff. It's just the stuff that keeps our entire operation from falling apart, really. It requires a great deal of concentration to keep it all moving, so you'll forgive me if I don't have time to play meet and greet.
Słuchajcie, on ma głos tego oka z Portala dwójki.
Sean's in charge of maintaining our knowledge archives. It's like a digital library.
Hehehe. Pasuje też na takiego dziwaka.
He'll be riding shotgun with me while you're in the Animus. So if you come across anything of note, people, places, events, etc., he'll create database entries you can consult for additional information.
Yeah, it's not just databases, though. I also provide tactical support for the other assassins. You know, Desmond, the ones who are out there, actually doing stuff, risking their lives, little things like that.
Już widzę, że go nie będę lubił za bardzo. Nie polubimy się. Może mogę już wejść? Mogę. Chyba nie mogę. Z drugiej strony? Nie. Jeszcze muszę pogadać z Lucy i będę mógł wejść.
Hey, listen. I just wanted to say thank you. And that I'm sorry.
Sorry.
Yeah, you know, before. Everything at Abstergo. It was just I wasn't ready.
It's okay.
No. Going through all that. Knowing that the Templars still exist, what they're planning.
What's done is done, Desmond. You're here now, and that's what matters.
Czekajcie, muszę sprawdzić jeszcze tylko. Okej. Nieważne co. <laughs> Wbijamy do Animusa.
So how does this work? Of course.
Deep breath.
Ah!
Oh, what are you, a tiny child?
Sean!
Well...
Here we go.
Dobra, także zaczynamy. Będziemy Eziem, Eziem, Ezio Auditore da Firenze, jak to tam go nazwali. Uplay, akcja wykonana. Achievementa odblokowaliśmy, jej! Tak, to jest miasto, w którym będziemy się poruszać. Są Włochy. Piękne. 1476 rok, Republika Fiorentina. Okej. Oto nasz Ezio.
Insieme per la vittoria! Insieme! Insieme! Silenzio, my friends! Silenzio! Grazie. Do you know what brings us here tonight? Honor. Vieri de Pazzi slanders my family's name and forces his own miseries upon us. If we...
Enough of your nonsense, Grullo!
Buonasera, Vieri. We were just talking about you. I'm surprised to see you here. I thought the Pazzi hired others to do their dirty work.
It's your family that cries for guards when there's trouble, Gottardo. Afraid to handle things yourself?
Your sister seemed quite satisfied with the handling I gave her earlier.
Ale mu dowalił.
Uccidetelo!
<laughs> Zabić, okej. Kamyczek leci. I w ten oto sposób powstała ich blizna. Zatwierdź. Biegusiamy na nie. Lagi, lagi, lagi.
Poczekajcie, bo nie chcę, żeby mi to lagowało. Ladżyło. A, co jest? Ej, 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 ej. Co sobie zmniejszymy? Jakoś odbić. Bliska. Tylko że popatrzcie, FPS-ów mamy 55. Aha, wy nie widzicie, a coś jednak laguje. <laughs> To wystarczy, myślę, bo to nie tego wina. Wróć, zatwierdź, wróć, powrót. Okej. Zobaczymy teraz, jak będzie. O, teraz już jest lepiej. Nic nam nie laguje, ładnie, płynnie chodzi. Okej, tłuczemy się z ich gangiem. Po prostu przez większość gry będą nam pokazywać taki jakby samouczek, że nie ma tego co w jedynce. Czegoś takiego, że są moi. Czegoś takiego, że widzimy, że pokazują nam taki samouczek przed wszystkim, tylko w trakcie gry się uczymy.
Hey! Behind you!
Federico! What are you doing here?
I wanted to see if baby brother had finally learned how to fight.
And?
<laughs> You have style. But endurance is what counts. Let's see how many of them you can ruin before they get the best of you.
Nasz braciszek. Okej, zajmujemy się o, wredoctwa. Zajmujemy się kolejnymi. Ej, no co mi tu ladży? To chyba nie jest wina gry. Tylko coś się mi dzieje na kompie. Chyba mi wyskoczyły jakieś aktualizacje albo coś w tym rodzaju. Sorki, myślałem, że ktoś tutaj się zbliża. Ała. Ładne mają te wykończenia ataków. No jejku, no bo mi znowu się będzie spóźniał ten dźwięk później. Opcje. Ale to mi nie ladży przez grafikę, bo widzę, ile jest FPS-ów. Post efekty. Tutaj sobie damy 2 na 3. I jeszcze coś. Cieniowania, dobra, na 1. Wróć. Zatwierdź.
No i dalej jest tyle samo FPS-ów i chyba znowu zaraz mi się stanie to samo, że mi tak zacznie lagować. To jest wina kompa. Coś jest chyba nie tak, ale w następnym odcinku już tego nie będzie. Bo wszystko ładnie na pewno. Weź, no idźże. To jest głupie jednak, że tak to... Sorki, zacinam się czasami, <laughs> ale głupie jest to, że tak czasami... Z kim on walczy? Że tak czasami po prostu nie można do nich podejść, bo on się skupi na kimś i do nikogo innego podejść nie może. No okej, spadać mi stąd.
Hold on.
What? We've almost won this.
Your lip.
Just a scratch.
Let the doctor decide.
It's not necessary. Besides, I've no money for this doctor of yours.
Wasted it on women and wine, huh?
I'd hardly call it wasted. Lend me some florins then. Or have you done the same?
Search them. There's bound to be something in their pockets.
Okej, no i teraz to samo. Uczymy się tego, czego nie było w poprzedniej części, przeszukiwania. I pokazują nam teraz, że w tej części dodali taką funkcję przeszukiwania, że są medycy, u których można się leczyć, że nie odnawia się nam samo DNA, synchronizacja.
Va bene. That should be enough. Let's get out of here before the guards arrive.
Tylko musimy... A ja jeszcze sobie pozbieram. Tylko musimy sami zadbać o siebie, że tak powiem. Kupować leki, chodzić do medyków. Więc spadamy stąd. Co? Pogadać z nim mam? Nie. Nara, gościu. I słuchajcie, możemy tu pływać. Jej, tak. Okej, ale co ja mam zrobić? Aha, na E.
Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep.
Słuchajcie, gram, gram i nie czuję, że czas leci. A zaraz trzeba będzie kończyć. Jeszcze mamy 10 minutek. Okej, idziemy za Federico. To jest nasz brat z naszej rodziny. Nasza rodzina to są asasyni. Gdzie ten gościu jest? Nasza rodzina to są asasyni. Ezio jeszcze o tym nie wie. No, w sumie zobaczycie, bo tu jest dużo takich zwrotów akcji i bardzo przyjemnie, myślę, będzie się wam to oglądało. Przynajmniej mi się bardzo przyjemnie gra, jeżeli chodzi o fabułę. No tak jak mówiłem, jedynka nie była aż taka fajna. Tam się w kółko robiło to samo, a tutaj jest dużo lepiej.
Ben trovato, doctor.
Fratelli Auditore, why am I not surprised? You've made quite a mess of yourself, young man.
It's nothing, really.
You must help him. That pretty face is his only asset.
Fottiti.
There we are. Now get out of here.
Grazie.
This way.
No i już dużo lepiej.
Quite a night.
Tak.
Indeed. I only wish they were all as much fun. Oh, wait. They are.
W sumie noc.
<laughs> We should head home, Ezio. Father's sure to be wondering where we've gone.
Yes, and I'd rather avoid a lecture.
Up for a little race, then?
Nie ceni sobie przestrzeni osobistej.
To where?
Roof of that church.
<laughs> Okej, wyścig na dach kościoła. To jest jedna z najłatwiejszych rzeczy. I tutaj się przekonałem, że tutaj to poruszanie, wspinanie jest tak epicko płynne.
On the count of three. Uno, due, tre.
Gdzie? Gdzie? A tutaj?
Baby brother still has much to learn.
Jest tak epicko płynne po prostu, popatrzcie na to. Idzie, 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 nie zatrzymuje się.
<laughs> I almost feel bad about this.
A w jedynce to jest po prostu tragedia, jeżeli chodzi o porównanie. Tam idzie, zatrzymuje się, idzie, zatrzymuje się.
Oh, no shame in failure, brother.
A tutaj popatrzcie, tak, wspina się, biegnie, aż się przyjemnie chodzi.
Come on then, this way.
Where are you going?
You'll see.
I za chwilkę będzie idealny moment do skończenia gry. Tak, znaczy do skończenia odcinka, do powiedzenia wam, że to jest koniec. Co ja gadam w ogóle? Do zakończenia tego wstępu takiego jakby. Okej.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us. All right. Enough of that. We really should head home. Let's go.
Wait.
What? Ezio, let Christina sleep.
There will be time enough for that. Later.
Ah.
Okej, słuchajcie, to już zrobimy w następnym odcinku, bo akurat nam się zbliża 30 minut i akurat tak było, wiecie, przedstawia Ubisoft, Assassin's Creed 2 i co będzie dalej, zobaczycie, także poczekajcie. No wspinaj się, no. No dobra. Okay, wbijemy sobie jeszcze tutaj na dół, synchronizujemy, spadniemy na dół i zakończymy odcineczek. Okej, skacz. Aha, jeszcze jedna rzecz, która mi się podoba.
So it's Vieri. I'd better hide.
Okej, spadajcie, spadajcie.
Keep looking! He couldn't have gotten far!
No nie mógł, nie mógł.
Okej, i patrzcie, wychodzę z siana i to siano ciągle na mnie jest. I się tak fajnie roztegowywuje, <laughs> że tak powiem. Także co, to będzie koniec odcinka, także trzymajcie się, mam nadzieję, że się podobało, zapraszam na kolejne odcinki. Będę się starał, żeby były codziennie, nie wiem, jak mi to wyjdzie. No to co, to chyba wszystko. Do zobaczenia i cześć.